Małe podsumowanie z pobytu w Madrycie. Króciuteńko. Świetne metro, bardzo mocno rozbudowane, chociaż dużo gorzej moim zdaniem obrędowane niż na przykład w Rzymie. Miasto chyba nie jest jednak jednym z ciekawszych miast Europy. Może zadziwia trochę architekturą taką właściwie współczesną, aczkolwiek z pazurem, zębem czasu, przepraszam. Miasto zostawiamy bez żalu. Było tylko małym przystankiem w kierunku Marrakeszu. Tym bardziej, że będąc w takim Madrycie na przykład i jedząc takie papierowe rogaliki, dopiero docenia się, jakie dobre pieczywo mamy w Polsce. Czyli zabytki nie za bardzo.
Które w leci.
Przede wszystkim bardzo duszno.